No cześć, tutaj Piotrek. Witajcie w najnowszym, dwieście pierwszym odcinku Top Multikino. Dzisiaj ostatni dzień roku, więc to idealny czas na filmowe podsumowanie ostatnich dwunastu miesięcy. A raczej nieco ponad sześciu miesięcy, bo przecież nie od razu nam kina otworzyli. Premiery gnieździły się w repertuarze jak sardynki w puszce, ale udało mi się spośród nich wybrać dziesięć najlepszych filmów dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Zapraszam Was na to wyjątkowo subiektywne zestawienie. Skupiłem się na dużych, głośnych premierach, które oglądaliśmy zajadając się popcornem i popijając kolą. Dlatego nie znajdziecie tu Minari, Narauszu czy Nomadland. Będzie głośno, wysokobudżetowo i z rozmachem. Pamiętajcie, by w komentarzach albo pochwalić mnie za wysublimowany gust filmowy, albo zmieszać z sosem serowym za totalnie amatorskie podejście do kina. Okej, włączamy taśmę produkcyjną. Odliczanie rozpoczęte. Kto by pomyślał, że Wyprawa do dżungli, czyli film oparty na atrakcji z Wesołego Miasteczka, stanie się najlepszą współczesną wariacją na temat przygód Indiany Jonesa? Dwayne Johnson, przypadek, nie sądzę, udowadnia, że jest obecnie najpopularniejszą gwiazdą kina. Szalonych akcji nie brakuje, a twórcy czasem nawet starają się nas przestraszyć. Nad wszystkim zaś góruje cudowne i memiczne
Hallöchen!
Ze wstydem przyznaję, że nie wierzyłem w ten film. Trudno mi było wyobrazić sobie coś lepszego od pierwszej części. Obawiałem się schematów, taniochy i odcinania kuponów, a tu proszę, dostaliśmy więcej emocji, więcej napięcia i jeszcze więcej potworów. Sequel idealny nie istnieje? No chyba nie oglądaliście Cichego Miejsca dwa. Nigdy nie ukrywałem tego, że bliżej jest mi do D C niż do Marvela. Pociąga mnie wizja superbohaterów przedstawianych jako współcześni bogowie. W Eternals Marvel wyraźnie zapatrzył się na konkurencję i zaprezentował nam jeden z najdojrzalszych odcinków swojego uniwersum. Herosi walczą, kochają i kształtują naszą cywilizację. Ręka, noga, mózg na ścianie. Bardziej krwawego filmu w tym roku na naszych ekranach nie było. James Gunn stworzył dzieło, na którym można pękać ze śmiechu, mimo że ktoś został właśnie rozłożony na czynniki pierwsze. Legion Samobójców, The Suicide Squad, to cudowna komiksowa zgrywa, zabawa z konwencją i nieograniczona wyobraźnia. Czy jest coś lepszego od naparzających się dwóch kultowych potworów? Wielbiciele kaiju czekali na ten rewanż od kilku dekad. Finalnie amerykański czempion ponownie zmierzył się z japońskim królem. Godzilla versus Kong to prawdziwe starcie tytanów oraz kolorowy, pełen zapierających dech w piersiach momentów, godny finał Monsterverse.
Nowa wersja West Side Story? A komu to potrzebne? A dlaczego? Na szczęście po seansie okazało się, że ten film powstał nie z pobudek finansowych, a z czystej pasji i miłości do kina. Steven Spielberg wrócił do Nowego Jorku lat pięćdziesiątych i tchnął nowe życie w historię tragicznej miłości na tle wojny młodocianych gangów. Choreografia i kostiumy oszałamiają, a piosenki wciąż wpadają w ucho. Cudo! Komiks na ekranie nigdy nie był tak komiksowy. Spider-Man bez drogi do domu to fanserwis w czystej postaci. Tutaj, jak w historyjce obrazkowej, wszystko jest możliwe. Postacie z innych filmów od tak wskakują na ekran, a gdy myślimy, że już nic nas nie zaskoczy, to... No dalej nie powiem, bo to wciąż świeża premiera i nie chcę niczego zaspoilerować. Mówiąc krótko, ten film dowodzi potęgi kinowego uniwersum Marvela. Złowrogi imperator chcący zniszczyć szlachetną rodzinę. Tajemniczy zakon władający magicznymi mocami. Spieczona słońcem pustynna planeta pełna dzikich plemion i niebezpiecznych stworzeń. Młody bohater uginający się pod ciężarem nazwiska i oczekiwań. Niesamowite pojazdy, fantazyjne kostiumy, rozmach i odurzająca woń przyprawy. Mówiąc krótko, Duna to gwiezdne wojny dla dorosłych, na które czekałem całe życie. Bondy oglądam od dziecka. Znam te filmy na pamięć, ale wciąż w napięciu czekam na ulubione sceny. Nie czas umierać to pierwsza przygoda zero zero siedem, która nie tylko mnie zachwyciła, ale i szczerze wzruszyła. To był seans kompletny, pełen świetnej muzyki, imponujących zdjęć, ekscytujących scen akcji i niezapomnianych kreacji aktorskich. Przepiękne pożegnanie Daniela Craiga z rolą życia. Tak, wiem, to wybór kontrowersyjny, bo nie dość, że w tej topce miały być tylko blockbustery, to jeszcze najnowszy film Wojtka Smarzowskiego odbił się czkawką sporej części widowni. Wesele oskarżano o oczernianie Polaków i niepotrzebne szokowanie. Dla mnie jednak był to oczyszczający, wyciskający łzy seans oraz film, który w tym roku dostarczył mi najwięcej emocji. Brawo, panie Smarzowski. Najlepsze filmy dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku mogliście obejrzeć w Multikinie. Życzę wam wszystkiego dobrego i samych świetnych seansów w nowym roku. Do zobaczenia!